Dobrze? Dobrze? No to dobrze.
Zaczynamy. No, gotowa?
Tak. Witamy Państwa serdecznie na naszych przygotowaniach do kiermaszu świątecznego, który odbędzie się już dwunastego grudnia w Amfiteatrze Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Ujsołach. Żeby wyjść naprzeciwko Państwa oczekiwaniom i być dla Państwa, postanowiliśmy też zrobić ten kiermasz w formie online i produkty, które wykonałyśmy, będą dostępne na stronie internetowej Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Ujsołach oraz na stronie Izby Regionalnej w Glince. Jeżeli chodzi o formę odbioru rzeczy, jest to <clears throat> do ustalenia wcześniejszego, także nie ma również problemu z wysyłką. Możecie zakupić piękne stroiki, choinki, bombki, wianki, a także obrazy, które są dziełem naszych rąk. Mogą zdobić Wasze świąteczne mieszkania, ale także mogą być super prezentem dla Waszych bliskich.
Koleżanka zapomniała dodać, że od pierwszego jest to online, a dwunastego zapraszamy na kiermasz, który, na którym też będzie powitanie Świętego Mikołaja.
Tak. Dobrze, że Cię mam.
Serdecznie zapraszamy.
Teraz chciałyśmy Państwu zaprezentować z bliska to, co dla Was przygotowałyśmy. Także zaczniemy może od stroiczków. <clears throat> Tutaj mamy świąteczne stroiki, które są z materiałów wodoodpornych, także nadają się również na zewnątrz. Mamy w nich susz, mamy w nich piękne brokatowe ozdóbki, liście, bombki, orzeszki, szyszki. Tutaj mamy jabłuszka tak, także. No i oczywiście dekoracje y, typowo świąteczne, aniołki, reniferki, tak jak tutaj. Taki reniferek, bądź taki reniferek, smakowita laseczka cukrowa. Yy, również mamy yy, dla Was wianki, także one są w różnorakiej kompozycji kolorystycznej. Są bardziej stonowane, bardziej kolorowe, także każdy coś dla siebie znajdzie. O, tutaj koleżanka przyniosła już spakowany zestaw y, bombek naturalnych.
Z szyszek.
Są to tak, są to szyszki, które są barwione na złoto lub srebrno, z kokardką, pięknym sznureczkiem błyszczącym i tak, jest to taka alternatywa starych choinek.
Gotowe do powieszenia na choince.
Mi się to tak ciepło, fajnie kojarzy, bo, yy, bo są to takie zupełnie naturalne ozdoby.
Tak.
To ma swój naprawdę wielki urok. Yy, Robimy także dla Was choineczki fajnie takie obciążone. Będą ładnie stać, nie będą się przewracać. Tutaj użyłyśmy podkładu styropianowego, sznureczka naturalnego i są to takie kompozycje wielkoformatowe, można powiedzieć, także takie inne trochę niż do tej pory. Tutaj również dół jest ozdobiony, wszystko jest utrzymane w takim naturalnym klimacie. No i tak,
Mamy piękne dzwoneczki.
No to, no ty mów.
To jest, tak, to są bombeczki akrylowe, w których jest naturalny susz, także to również jest bardzo fajna alternatywa dotychczasowych bombek. Jest to wszystko bezpieczne dla dzieci, ponieważ, tak jak wspomniałam, już są to bombki akrylowe, również takie z pióreczkami w środku delikatne. No również kolorystyka jest różna.
Znaczy najważniejsze, najważniejsze jest to, że robimy to sami. Nie sztuka iść do sklepu i sobie wziąć i kupić i aha, mam takie kupione i pochwalić się, a właśnie sztuką jest zrobić samemu. Mało to, jeszcze wziąć i wciągać to swoje dzieci. Dzieci też mamy tutaj akurat, y, nasze córeczki akurat teraz wyszły, y, przychodzą, pomagają nam, y, są zadowolone, bo myślimy, że jak dorosną, to przejmą po nas pałeczkę i to one będą właśnie robiły e, takie stroiki i będą mówiły: mamusiu, a pamiętasz, jak byłam mała i pomagałam ci to robić? Teraz ja już to umiem i przekażę swoim dzieciom. To jest właśnie fajne.
To jest fajna sztuka z pokolenia na pokolenie.
Tak, dokładnie tak.
Tutaj widzicie Państwo taki nasz mały y, warsztat pracy, jak te ozdoby na pewnym etapie powstają. Nie jest to jakieś skomplikowane do wykonania, aczkolwiek jeżeli chodzi o klej na gorąco, to dzieciaczki muszą uważać, jeżeli y, chcielibyście spędzić w ten sposób, robiąc y, stroiczki z dziećmi. Y, ja myślę, że to jest bardzo fajna forma wspólnego spędzenia czasu i polecam. Także tutaj teraz na warsztacie mamy choineczkę, o której już wcześniej wspominałyśmy. I taka choinka wbrew pozorom nie jest bardzo ciężka do wykonania. Myśmy użyły takich bardzo naturalnych materiałów, dlatego że tak, podstawą, bazą był stożek styropianowy, który został obłożony dookoła jutowym naturalnym sznurkiem. I potem na klej na gorąco dobierałyśmy sobie kompozycję, tak, robiłyśmy sobie kompozycję najpierw na próbę, a potem jak było wszystko już według nas ok, no to wszystko było naklejane.
Poszczególne elementy.
No i oczywiście później wbijałyśmy paliki, to już dorośli muszą się takimi rzeczami zająć. I robiłyśmy gipsowe podstawy, żeby były odpowiednio obciążone. No i to wszystko jest ozdobione również na dole suszem, sznurkiem i, i jest w szarym papierze, który bardzo fajnie podkreśla klimat tej choinki. Dobra, teraz na warsztacie mamy stroiczki świąteczne. Czekaj, Ewa, tą. Taki stroik również nie jest bardzo skomplikowaną sprawą, wymaga użycia kleju na gorąco.
Yy, używamy do tego yy, drewnianej podstawki, tak jak tu widać, krążka o niewielkiej średnicy, bo tak, żeby on był fajnie pasu- pasował na stół, no to yy, wystarczy, żeby miał piętnaście centymetrów średnicy. Yy, I tak, najpierw sobie dajemy, jak widać, materiał zielony. Przycinamy do odpowiednich y, rozmiarów, żeby to wszystko było równo. Już mamy gotowe koło, taką podstawę i teraz tutaj dokładamy sobie y, od środka tylko tak na sztorc te króciutkie takie kawałki, żeby ten stroik miał taką przestrzenność.
Podstawę taką, żeby taki nie był uklapnięty.
Tak. Mhm, dobra. No i teraz słuchajcie, yy, co dalej? Jak już mamy zrobiony taki, taką podstawę do wianuszka, yy, my robimy to pod yy, świecę yy, grubszą. Yy, Także mamy takie coś na świeczkę.
Tak.
Mamy profesjonalny młotek. I teraz <laughs> przebijamy do deseczki. I wtedy to trochę nam tu jeszcze przyciska i, i to jest pewniejsze.
Tak, przytrzymuje nam trochę to.
Teraz y, już w tym momencie to, to jest taki najważniejszy podstawowy etap tego stroika. Y, To jest przyozdabianie, także my tutaj mamy sobie porobione komplety i to, y, to już jest zupełna dowolność, jak, jak to sobie, jaką kolorystykę, w jaki sposób, tak.
Tak, bo to już, tak. To już jest, tu jest baza, podstawa, a teraz już każdy według swojego uznania sobie ozdabia jak chce.
Tak. Dokładnie. Także tu możliwości jest bardzo wiele. Tak wygląda już gotowy stroiczek. Taki sobie wymyśliłam, takie materiały. I teraz wystarczy już postawić tylko kropkę nad i, czyli dać tutaj świeczuszkę. My oczywiście dajemy ofoliowane, no bo to chodzi o to, żeby się nie przybrudziły, ale wy już na swoje stoły oczywiście możecie sobie je rozpakować i zapalić przy kolacji wigilijnej.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a uszuka Matka Święta, czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem.